Pierwszego smoka musimy rzucić w następujący sposób. Podchodzimy sobie tutaj do rogu. Wiecie, o co chodzi. Tutaj sobie jesteśmy. Widzimy tu beleczkę. Idealnie na nią. Skok, rzut. I teraz uzupełnimy sobie pierwszego smoka drugim smokiem. Też dochodzimy max do ściany. Patrzymy tutaj, skaczemy, rzucamy.
Tipsem numer jeden i numer dwa zakrywamy całe wino.
Smoke na zasłonięcie C T rzucamy stąd, tutaj od śmietnika sobie stajemy. Najlepiej też mieć covera od kolegi shorta, no bo idzie łatwo się wyrzucić. Stajemy gdzieś jakoś na tej wysokości, taka trzy czwarta na poziomie tego murku. Biegniemy do przodu i rzucamy. Gdzieś jak się spotykamy koło deski praktycznie. Działa, działa. Rzucamy go w tym momencie najlepiej. Jak mamy gdzieś już celownik tutaj, jest oczywiście bez jumpa, po prostu biegniemy, lecimy. No jak tutaj już gdzieś jesteśmy, to możemy sobie rzucić i wchodzi on nam pięknie na C T.
Numer cztery, za samochodem mamy lukę, która odcina nam tutaj wejście C T do bombsite'u B. W kawiarni możemy sobie wejść na stolik, przycelować i zobaczyć tunel. Ustawiając się za doniczkami, możemy tutaj łatwo sobie przycelować przeciwnika, no i wyeliminować tunel. Tutaj pozycja kamperska za beczką dosyć mocna. Widzimy tutaj całego praktycznie przeciwnika i jego głowę, za to z drugiej perspektywy no nie widzimy go praktycznie w ogóle. Na rampie mamy płot, na który można wejść i śmiało go wykorzystać do sprawdzania tunelu. I oczywiście jeden z łatwiejszych sposobów, jak wejść na ten płot. Dziewiątym numerem jest potężny skan na shorta, na którym mało kto raczej wie. Tym nade'em musimy stanąć do rogu, popatrzeć kropkę, która jest tam na górze przy lince i po prostu rzucić. Znowu stawimy się w rogu do skrzynki, patrzymy tutaj na ten murek, troszkę wyżej w niebo rzucamy. Łatwiejsza wersja moim zdaniem. No i oczywiście bezpieczniejsza. Żeby rzucić tego flasha, wystarczy tutaj stanąć sobie na czwarty schodek, przycelować trochę do góry, na poziomie tych dwóch cegieł, akurat między złączeniem jedną a drugą, rzucić flasha. No i tutaj ładnie nam on ląduje na gościa, co patrzy sobie shorta. Dosyć ciekawa wnęka tutaj, żeby zobaczyć sobie wino. Wskakujemy tam na jedną ze skrzynek, no i mamy oto efekty. Bardzo trudno dostrzec przeciwnika. Przy tym flashu do bombsite'u A stajemy sobie tutaj przy drugiej belce, blokujemy się, mamy tutaj taki fajny skrawek, będzie go widać. Jump throw i mamy flasha.
Smoke na filary. Wchodzimy tutaj we wnękę. Patrzymy sobie tutaj na linii. Skaczemy. No i rzucamy tego fleszyka. Powinien nam siąść tutaj idealnie na filary, zostawiając lekką lukę po lewej stronie. Jeśli ktoś nam się przyklei do tych drewnianych schodów, możemy śmiało je przeskanować. Skacząc do busa tutaj, stając przy lewej ławce, możemy przeskanować gościa na tunelu. Da się wskoczyć na beczkę na midzie. Możemy przeskanować wino z shorta i na odwrót. Nie przytulajcie skrzynek, ponieważ jeśli do nich się przytulicie, łatwo wtedy przeskanować. Celując spojenie tej skrzynki na C T, możemy ją śmiało przeskanować. Przednie okna w busie skanują się tylko od dołu, reszta okien skanuje się całych. Krawędź skrzynki od bombsite B po stronie C T możemy też śmiało przeskanować.
Yy, o.
Dosyć pomocna luka tutaj na A, tylko niestety przez nią nie widzimy, lecz można szybko wychylić i spróbować zabić przez tą luczkę. Kolejną luką jest tutaj luka na bombsite B, znowu da się przez nią przebić, no lecz jest to trochę trudne. Luka w drzwiach autach, dosyć nawet potrzebna, pomaga nam tutaj zatrzymać ludzi z wina. No i oczywiście kolejna luka, tym razem na szorcie, dosyć spora, łatwy kill. Kolejnym już luką jest kolejna luka tutaj na szorcie, przez którą nic nie widzimy, no ale możemy tutaj swarcić, coś przeskanować. Boost z shorta, nawet potrzebny, na kontrolę mida, robimy go w trzy osoby, czyli nie dość wymagający, ale bardzo potrzebny. Bardzo łatwy sposób na skontrolowanie mida, którzy chcą wejść do nas na A. Wchodzimy sobie na A skrzyneczkę, no i tutaj praktycznie terrorysta jak wchodzi do site'u, to nas nie widzi, no nie ma szans, że nas zauważy. Ciężka pozycja. Standardowy boost tutaj przy ścianie z nesta na shorta, można też go wykonać na rusztowaniu. Dość łatwy boost na dwie osoby, można tutaj szybko sobie ściągnąć przeciwnika z nesta, praktycznie nas nie zauważa. Wejście na skrzynki. Na pierwszą tutaj pokażę wam na trzy sposoby. Sposób pierwszy, macie następujący sposób drugi, też dosyć łatwy, no i sposób trzeci, również łatwy. No i teraz czwarty sposób na wejście na kolejne skrzynki, on jest trochę nieco trudniejszy, ale do wyuczenia dosyć łatwy. Potrzebujemy tutaj po prostu skoczyć na beczkę, o której wam wcześniej mówiłem, no i skanujemy tam w miejscu, gdzie jest pokazane na wideo. Smoke shorta na nesta. Ustawiamy się tutaj w rogu, patrzymy do góry, widzimy takie chmurki białe. Odsuwamy trochę od tego drewna leciutko do prawej, bez przesady, bo nam nie wejdzie albo wejdzie obok. No i po prostu robimy rzut z biegiem leciutkim do przodu.
Ale siad! Ja pierdolę!
Skan z shorta na tunel.
Dostałem tak akurat pod ciebie.
No uważam go za dosyć mocny. Strzelamy sobie tutaj po prostu w te zielone okienko. Musimy wejść na te dwie yy, skrzynki.
Party są.
Najlepiej wziąć do boostowania kogoś. No co ja mogę powiedzieć? Po tym skanie, jak komuś takiego skana założymy, na pewno napisze nam, że mamy cheaty. Rampę również można skanować z obydwu stron. Kolejny boost, do którego potrzebujemy aż trzy osoby. Na ostatnią osobę trochę ciężko skoczyć, widzimy z niej zakręt. Jest to dosyć ciężki boost, ale też ciężko się domyślić, żeby w ogóle ktokolwiek tutaj się boostował. Prosty boost tutaj na Alongu. Na pewno nam może kilka razy uratować tyłek, jeśli C T G będą nas raszować. Mało spodziewany. Możemy również wejść na rampę z drugiej strony, jest to dosyć łatwe. Kolejnym boostem na naszej liście jest boost shorta na bombsite B. No możemy tutaj zobaczyć wszystko, totalnie wszystko. Możemy zobaczyć shorta, możemy zobaczyć bombsite B. Daje nam to bardzo dużo możliwości i bardzo dużo info, jeśli chodzi o mecz. W tym miejscu na tym płocie możemy dosyć dziwnie wyrzucać naszą broń w powietrze. Jak zobaczycie na wideo. Od wywieszonego prania odbijają się granaty. Z shorta możemy sobie rzucić sytuacyjnego flasha na mida, oślepiając praktycznie wszystkich. Na tym scenku najlepiej sobie go wykierować, no i po prostu rzucić. Przy tunelu na śmietniku możemy sobie wskoczyć, zboostować się na niewidzialny piksel. Nawet spoko, jeśli chcemy widzieć sobie gościa z tunelu i zauważyć go praktycznie pierwsi, no nikt chyba tak wysoko nie wychyla. Tutaj znalazłem dosyć ciekawego boosta z ławki na sprawdzenie sceny. No mało kto raczej by się spodziewał pika z takiej pozycji. Dość prosty smoke z zakrętu. Tutaj możemy wejść na skrzynkę, max, przycisnąć się na poziomie lampionu i rusztowania. Obliczamy sobie tutaj kąt. No i skaczemy, rzucamy i mamy zasmokowanego mida. No i do bombsite'a wchodzimy tutaj blisko ściany, celujemy w ostatnie okno, w kąt lewego ostatniego okna tutaj, no i zabijamy przeciwnika. I ostatni z naszych tipów to jest tip, jak ładnie pokazać broń. Miejsce tutaj na mapie jest moim zdaniem najładniejszym do pokazywania sobie broni. I to tyle.
Oczywiście jeśli dotrwałeś do końca tego filmiku, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i komentarza. Wiadomo, może jakieś pomysły na odcinek, kto wie. Następna będzie raczej mapa Rust. Oczywiście dziękuję tutaj z góry Venemu, który pomógł mi w nagrywkach, jeśli chodzi o perspektywy i tak dalej, i tak dalej. Oraz Nezikowi, który też pomógł mi z nagrywkami perspektyw oraz z kilkoma yy, boostami, smokami, nade'ami i tak dalej. Do następnego. Siema.